Cześć, witam wszystkich braciach. Jesteśmy w Wielkopolsce. Jest dzisiaj trzydziestego lipca. E, od ostatniego filmiku tutaj minęło chyba z miesiąc albo trochę więcej nawet. E, no byłem tutaj w międzyczasie po urlopie raz, ale miałem z sobą baterię i nie byłem w stanie niczego nagrać. E, także sytuacja no tu się o tyle zmieniła, że e, po prostu przed urlopem była jedna z rodzin była bezmateczna. Zamówiliśmy matkę, zamówiłem matkę, kolega ją podłożył po pięciu, sześciu dniach. No okazało się, że tej matki nie przyjęły. Co się stało? No w międzyczasie zaczęły czerwić trutówki. No i jak zaglądałem jakieś dwa tygodnie temu mniej więcej, to po prostu był czerw garbaty z tych trutówek. No i musieliśmy zlikwidować tą rodzinę w tym sensie, że wynieśliśmy ul i po prostu wytrzepaliśmy ramki tam jakieś pięćdziesiąt metrów od pasieki. Pszczoła lotna wróciła, no i w, wtedy poddaliśmy matkę jednodniówkę. No i zobaczymy dzisiaj, jak jest z przyjęciem tej matki. No a w drugim ulu zobaczę, jak sytuacja wygląda z czerwiem. Rodziny są już podkarmiane ciastem, więc zobaczę, jak sytuacja z czerwiem, jaka jest siła tych rodzin. Tu już nie ma pożytku, a w dodatku w Wielkopolsce jest potworna susza. Więc zapraszam do oglądania. No właśnie w tej rodzinie na koniec, na początku lipca robiłem przegląd. No i tutaj stwierdziłem bezmateczność. Podłożyliśmy matkę unasienioną, kupioną od hodowcy. No i niestety matki nie przyjęły. Tydzień temu podłożyłem tutaj matkę nieunasienioną. No i teraz zobaczymy, czy może to to bez sensu. Lepiej chyba mi zdjąć cały ten korpus i zobaczyć, co jest w środku. No, trochę nakropu, pszczoły mało, więc muszę powiedzieć, że w tym roku, moim pierwszym roku pszczelarzenia, spotkały mnie wszystkie przygody, których się nie spodziewałem, że mnie spotkają. Myślałem sobie, że to pójdzie jak z płatka. O, i teraz tu jest jakiś czerw. I teraz skąd jest ten czerw? Czy to z tego przekładania, co ostatnio przekładaliśmy tutaj czerw na wzmocnienie tej rodziny? Matka miała zielony opalitek. Była podłożona tydzień temu, więc nawet nie byłaby się w stanie unasienić. Ale to są jakieś larwy. Skąd to się wszystko bierze? No, to jest dla mnie fenomen. Oglądamy, sprawdzamy. Matki nie widać. Teraz nagle okazuje się, że jest czerw zasklepiony i są larwy.
Trzeba moim zdaniem zadać sobie ten trud i wyszukać tą matkę. Tu jest nakrop, nakrop i trochę pierzgi. Jajek nie widać. Tutaj jest ramka pokarmowa. Też nakrop, znaczy miód i pierzga. I na ostatniej ramce co małe mamy? No też mamy. Nakrop, nie, nie wiem skąd go biorą. Chyba że to jest to ciasto przerobione na pokarm i odłożone do komórek. No nie wiem, bo pożytku to tutaj raczej nie ma żadnego. To już chyba oglądałem. Tutaj były te pojedyncze larwy. No zaraz zobaczymy. Może jest tu jakaś matka, ale skąd by się miała wziąć, to tego nie wiem. Nakrop. Pszczoły mało. Pierzga. A jest matka. O, jest matka. Jest mateńka. Nie wiem, czy wy ją widzicie. Jest. Przyjęły ją. Wow, czy ta rodzina może walczyć? Super, ale świetna wiadomość. Ale tamten czerw to nie jest czerw od tej matki. To jeszcze jakaś pozostałość. Tu mamy odbudowaną węzę. To raczej przysunę jej tą ramkę, jakby miała czerwić. I jeszcze chyba nawet następną. Bardziej do środka. No, super wiadomość. Tego się nie spodziewałem. Więc zamykam tę rodzinkę. No tak ona tutaj, jeżeli chodzi o, o siłę, wygląda. Są bardzo słabo obsiadane te uliczki. Może cztery uliczki są w miarę gęsto, a reszta słabo. No więc co, czeka mnie tutaj dzisiaj i w tym okresie przede wszystkim rozkręcenie tej rodziny. Matka jest przyjęta. Zobaczymy, czy się unasieni, bo ona nawet jeżeli po prostu ją przyjęły, to jest nie, nieunasieniona. Ona musi unasienić. Zobaczymy, czy będą jajka. To już zobaczymy dopiero za tydzień. Więc pozytywne jest, że ją przyjęły, a czy się unasieni tutaj o tej porze, to zobaczymy. Druga rodzina.
Tutaj pszczoły dostały ciasto też. No i widać, że coś tam konsumują. Zaraz zobaczymy, jak jest z siłą tej rodziny i z czerwieniem. Usunę też tą nadstawkę, bo ona na tym etapie nie ma za bardzo sensu. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. No to to jest podciągana węza u góry w większości. Tutaj mają trochę, na, znaczy trochę dużo nakropu, sporo nakropu mają, ale no to jest pewnie z tego ciasta, tak sobie myślę. I co jeszcze tutaj dalej mają, poza odciągniętą węzą? Odciągnięta węza, kolejna ramka pokarmowa. No co, mają u góry mają dwie ramki z nakropem i to jest wszystko, i podciąganą węzę. Tyle mają u góry. Zobaczmy teraz, co jest niżej. To był pierwszy sezon pszczelarski. Dużo pokory mnie nauczył i cierpliwości. Nie spodziewałem się, że te wszystkie rzeczy, o których czytałem, które stanowią problem dla pszczelarza, że to się od razu u mnie wydarzy w pierwszym roku. A się wydarzyło. I rójki, i strutowienie rodziny, i parę innych nieprzyjemnych rzeczy. No co, tutaj mamy pierwsza ramka. Mamy elegancko czerw. Czerw w środku, larwy po boku. Matula, gdzie jesteś? Matuli z tej strony nie widzę. Nie chciałbym w kolejnej rodzinie zgubić matki. Czerw tutaj jest. Zobaczymy, co jest na ostatniej ramce. To pewnie będzie ramka pokarmowa. Ja tutaj wstrząsnę pszczołę i sobie ją odstawię na boku. Muszę przejrzeć gniazdo dokładnie, bo nie zaglądałem tutaj z miesiąc czasu. Więc wiem, że na tej drugiej ramce jest czerw. Zobaczmy, co jest tutaj. O, tu mamy elegancki młody czerw. Po boku posiane jajeczka. Jesteś, Matuś? Pokaż się.
Czy ją widać tutaj? Gdzieś. Tu jej nie widzę, ale są jajka posiane. To jest najważniejsze. I one tutaj leżą, więc ona tu była chyba trzy dni temu. Na trzeci dzień po złożeniu jajka jajko jest w pozycji leżącej. Dobra. Druga ramka cała zasiana. Trzecia ramka. Tutaj też widać, że mamy dużo pszczoły i jest czerw, a wszystkie komórki obok są e, posiane jajka. A więc tutaj mateczka pracuje, czyli mamy trzecią ramkę, czwarta ramka z czerwiem, nie szukając matki, piąta ramka, elegancki czerw, proszę bardzo. Czyli ta rodzina raczej dojdzie do jakiej takiej siły przed zimą. Szósta ramka i to już mamy ramkę z, nek z nakropem, z nektarem. Co mamy na siódmej ramce? Raczej się nie należy niczego spodziewać, tylko nakropu. Tak, elegancko nakrop, ona jest taka pustawa, więc ja ją chyba przesunę tutaj, żeby matka miała ją bliżej regionu, gdzie czerwi. Przedostatnia ramka. No tu tak dziwnie powyciągana ta węza, ale odbudowana. Nic tutaj, żadnych jajek nie widzę. Tutaj miałem jeszcze ramkę pracy. Okay, wycofuję ramkę pracy. Na tym etapie roku już jej nie potrzebujemy. No takie jęzorki. No i co? Składam gniazdo. Czyli mamy czerw na pięciu ramkach. Nie jest to może za dużo. Intensywnie będę podkarmiał. Pierzgę widzę, że mają. Na każdej ramce jest trochę komórek pierzgi, a na ostatniej jest sporo. O, tutaj jest ta ostatnia. No to widać tutaj tą pierzgę, nie? No, to ją tutaj daję.
Jak ją włożyć? Tą stroną czy tę? To już jest nieważne. Daję ją tak. No. Więc tutaj mają warunki do tego, żeby się rozwijać. No i co? Zobaczymy. Podróżować na Kujawy nie będą. Zostaną na zimę tutaj. I zobaczymy, jak to będzie. Krótkie podsumowanie tego, co się tutaj dowiedziałem po tym przeglądzie. No więc co? Pozytywne informacje są takie, że w rodzinie, która strutowiała, podłożona matka nieunasieniona jest. Czy się unasieni, zobaczymy za tydzień. W drugiej rodzinie też matka czerwi. No ona niestety została trochę osłabiona poprzez zakładanie czerwu do tej strutowiałej rodziny. No ale nic, trzeba to przeżyć. Jest trzydziestego lipca. Teoretycznie teraz zaczyna się wygryzać ta pszczoła, która będzie zimować. No to tutaj w jednej rodzinie takiej pszczoły w ogóle nie mam, która by się teraz wygryzała. Dopiero może matka zacznie znosić jajka na te pszczoły, więc one się będą wygryzać najwcześniej za dwadzieścia kilka, za dwadzieścia jeden dni, no ale ona jest jeszcze chyba nieunasieniona, ona jeszcze nic nie składa. Więc pszczoła u mnie się będzie wygryzać po dwudziestym drugim, trzecim, czwartym sierpnia. To będzie już za słabo, żeby coś tutaj zwojować chyba z siłą tej rodziny. Więc zastanowię się po prostu, być może te dwie rodziny wtedy połączę na zimę w jedną rodzinę. Do zimy pójdzie tylko jedna rodzina. No ale to będę się nad tym jeszcze zastanawiał. E, może będę trochę przekładał czerw z tej rodziny, gdzie matka jest i ma trochę tego czerwiu. Zobaczymy, jak ona się będzie rozkręcać. Więc może wyjmę trochę czerwiu na wygryzieniu i podłożę. Zobaczymy. Dylematy tradycyjne pszczelarza, zwłaszcza niedoświadczonego. Serdecznie pozdrawiam wszystkich pszczelarzy i nie tylko, wszystkich pasjonatów pszczelarstwa z Wielkopolski. Cześć!